Tak jest. I poprawka prostym. Dużo prostych. I proste, i proste wchodzą.
Lewym niech pracuje. Niech pod lewym pracuje.
Proste, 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 proste. Tak, proste, proste ręka, ręka prosta. Proste ręce. Proste ręce. Proste ręce. Tak jest, bardzo dobrze. Proste, proste, proste i noga, i noga. Tak jest, i proste. I proste znowu, proste, proste, Mateusz. Tak jest, trzymaj go w narożniku, nie cofaj się.
Niech idzie, niech idzie.
I znowu proste. Tak jest, bardzo dobrze. Bardzo ładnie.
Niech na głowę spróbuje.
I znowu proste. Wyjdź na środek, wyjdź na środek.
Ręce niech podniesie.
I push kick na twarz, na twarz push kick. Stopuj go, stopuj go. Tak jest. I znowu proste, proste, proste. Nie kręć, proste. Prosta walka, tak jest.
Wykręci zaraz.
I po prawej. Bardzo dobrze.